Wszystko związane jest z poszukiwaniem talentów, które mogłyby dołączyć do drużyny Rugby Wrocław. Ekipa ze stolicy Dolnego Śląska szuka zawodników powyżej osiemnastego roku życia. Kto ma szansę dołączyć do teamu? Mają być to ludzie lubiący sport, zawzięci, twardzi, waleczni, lubiący też rywalizację i dobrą, a także drużynową atmosferę. Szczególnie mile widziane są osoby z różnym doświadczeniem sportowym. Doskonale odnajdą się zarówno lekkoatleci, triatloniści, biegacze, jak i zawodnicy uprawiający sporty drużynowe. Wymagania oprócz już wspomnianych to jeszcze dobry stan zdrowia, ogólna dobra forma fizyczna, odzież sportowa z mocnego materiału, buty sportowe, czyli korki do rugby, piłki nożnej oraz adidasy. Opcjonalnie trzeba zabrać ze sobą ochraniacz jednostronny na zęby. Jeżeli spełniasz te wszystkie wymagania, rugbiści zapraszają na wspólny trening, który odbędzie się osiemnastego lutego o godzinie dziewiętnastej na boisku rugby przy ulicy Lotniczej siedemdziesiąt dwa we Wrocławiu. To szansa dla pełnoletnich, ale swoje pięć minut będą też mieć młodsi. Rekrutacja juniorów młodszych w wieku powyżej trzynastu lat oraz juniorów, czyli piętnastolatków, odbędzie się w innym terminie. Szczegóły zostaną podane już wkrótce. Przypomnijmy, że rugby rozwija się we Wrocławiu bardzo dobrze. Oprócz ekip męskich, żeńskich i młodzieżowych mamy też drużyny dzieci, bo ta dyscyplina promuje się również w szkołach i podstaw rugby można się uczyć podczas zajęć wychowania fizycznego.